Koło fortuny mówi, jak mam zagrać na Bedwars. Uwaga, losujemy. I co? Serio z cheatami? To jest cheaty, tak więc kupujemy sobie T N T, trochę tutaj wełny, zabudujemy sobie łóżeczko. Tu chyba ktoś leciał na mnie, ale chyba deadnął. Więc pójdziemy sobie najpierw na zielonego. Widzowie, pokażę wam, jak latać, jak używać flya w tym momencie. Tu ma też puste łóżko. Boże, jak mnie tu korci, żeby normalnie na nich lecieć. Dobra, patrzcie, trzeba zrobić tak o, skakać na T N T jumpie i wtedy na T N T jumpie odpalić sobie flya. <laughs> Let's go, let's go. Okej, let's go. Dobra, zniszczone łóżko. Gdzie jest ten ziomeczek? On tutaj się buduje gdzieś? Czekaj. Tak, jest, dobra. <laughs> Ej, on nie wiem, nawet nie wiem chyba, nie, nie wiem, czy on nie ogarnia w ogóle, że tutaj jestem, więc wejdźmy sobie tak o. No nie, on nawet nie ogarnia, że tutaj... O! Nie no, widział mnie. He, dobra, poleciałeś, loser. Widzowie, no ja mam oczywiście antyknobaka chyba jeszcze, nie? Jakiegoś takiego, nie wiem, co tutaj widać. To tutaj widać po prawej stronie na górze, no ale coś ten deseń mam, nie? Okej, tak więc T N T to dzisiaj nasza przepustka do tego, żeby sobie flyować, więc widzowie, lecimy sobie na środeczek, co wy na to, dobra. Pyk. Pamiętajcie, że to jest filmik do administracji, ponieważ no, yy, jesteśmy przeciwko temu, żeby cheatować. To administracja niech sobie oczywiście ogarnia antycheatka, więc wszystko tutaj jest pokazane, jakie są ustawienia i tak dalej. No widzicie po prawo na górze zresztą, więc no, mam nadzieję, że to jest materiał edukujący oczywiście. Ta, edukujący, Quafku. O, edukujący w ciul. Tam jest ziomeczek, widzowie, ale na bombara... na bombardzielają się, co ja gadam w ogóle. Zaraz pójdziemy do niego, bo ma puste łóżko. Ja chcę dzisiaj wygrać tą arenkę i pokazać wam. Eee, do mnie ktoś się tutaj buduje. Ej, wait, wait, wait a second, guys. Czekaj, czekaj, muszę to zobaczyć. Jeszcze raz. Pi, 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 pi. Tak jest, buduje się do mnie. O ty dziadu, ty mały, ty. Dobra, bierzemy sobie, widzowie, mieczyk. Oczywiście diamentowy, cyk, cyk. Jest, oczywiście, pięknie, picobello. A widzę go tutaj, oczywiście mi tutaj strzałka naprowadzona. Tutaj o. Widzę cię, mordzia. Chłopie, nie ukrywaj się, przecież cię widzę. Pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę z dzwoneczkiem. Patu, tego. Pum, ale uderzyło go, widzicie? Pum. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Pum! I co teraz, mordzia? Let's go do mnie, chodź! Cip, cip. Leci! Dobra, walka, walka! Easy poleciało, easy poszło, widzowie. No, widzowie, to jest moja arenka. Ewidentnie to jest moja arenka. Czy ktoś pisał na czacie w ogóle? Nic, typek, który napisał Z W. Ale nie napisał, że e, walony cheater. Nie napisał, więc jest git, widzowie, jesteśmy bezpieczni. E, wszyscy myślą, że mamy skilla w ciul. <clears throat> No okej, dobra, jeszcze raz. Uwaga, pyk, pyk. Pim! Dobra, <laughs> ja nie mogę, widzowie. To jest cudowne, naprawdę kocham to. Kocham tą giereczkę, naprawdę. Czy on coś napisze? Czekajcie, oj, chciałem się z nim pobawić, ale dobra. Za późno, za późno. Ile osób zostało? Level up, widzowie, dostałem level up, kozak. <laughs> Dobra, niech będzie. Zostało cztery osoby. Bez nas oczywiście, więc widzowie, mamy czterech przeciwników, których musimy rozdupcyć. No więc dobra, kupujemy sobie jeszcze jedno T N T, no bo to jest nasza ta karta przepustkowa, żeby sobie latać. Więc widzowie, no Ez, nie powiem, że nie, Ez. Tu kolejny ziomeczek. Buu! Ej, nie! Wyrzuciło mnie! Ale nie za cheaty jak coś, nie za cheaty, nie za cheaty. Mam normalnie, jeszcze nie mam bana, patrzcie to. Dobra, widzowie, kolejny serwer, czyli Craftplay i widzowie, dziś tutaj działa podobnie jak na C M C, więc to też jest dla administracji, yy, że tak powiem, wiadomość, żeby sobie ogarnęli to. Trzeba spaść, włączyć flya i wtedy, za chwileczkę, jak tutaj będziecie mogli zobaczyć, będziemy mogli sobie latać. Wait, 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 uwaga, uwaga, czekajcie, okej. Teraz sobie, o, podlecimy tutaj, uwaga, pik, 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 pik. Tylko problem jest taki, że dostaje się bana po minucie, albo kika, no nie wiem, jakoś tak. Więc uwaga, z areneczki oczywiście dostaje się kika, patrzcie to, ziomeczek spadł, okej. Trzeba jak najszybciej, dobra, ludzi załatwić, czekaj, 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 dobra, dobra, czekaj, gdzie jest, tam, tam jest ziomeczek, dobra, py, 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 py. Nie mogę, jak to wygląda. Przez całą areneczkę. I za chwilę pójdziemy sobie na A C M C znowu, więc no, czekajcie, patrzcie, zniszczymy łóżko. Czekaj, okej, zniszczone. Dobra, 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 dobra. Dwóch mam na plecach. Nie, dedłem, fuck. Nie mogę, czekaj, czekaj, jaka akcja w ogóle, nie? Jaja jak berety, naprawdę widzę. Dobra, trzeba spaść, aha, kurde, ja dedłem, więc mogłem sobie, tak powiem, spaść i polatać, no ale... O, widzicie? Kikło mnie. To ta, taki jest ten anti-cheat, widzowie, więc no, tak się prezentuje anti-cheat serwera Craftplay. Latasz, latasz, rozrzucasz wszystkich, potem dostajesz kika, bo to nie jest ban, to jest kick. Patrzcie, reconnect. Żyje. Okej, znajdujemy się teraz na moim serwerku, czyli A C M C kropka P L. No i widzowie, przepraszam was, że jesteśmy na tym serwerze. A, i teraz spytacie się pewnie, Quafku, co ty robisz? No, e, trzeba spaść, żeby, no po prostu móc latać. Patrzcie to, spadamy w void, póki mamy łóżko. Teraz włączamy sobie, w, no, pewne ustawienia, które oczywiście będą zablokowane, nie w tym momencie, ale będą. I, i włączamy sobie flyika i teraz w tym momencie możemy sobie na legitu, e, no tak powiem, cheatować, serio. I to są cheaty oczywiście za osiemdziesiąt złotych, więc się nie bójcie, że na A C M C będziecie spotykać cheaterów, bo nie. O, tu na przykład ziomeczek, no spotka cheatera, no bo to jestem ja, ale spoko, to będzie zablokowane i to jest raz na, na serio dużo czasu, więc no. E, on będzie myślał teraz, że ale jestem kozak, serio, serio, jestem naprawdę koks. Nie, stary, nie, nie jesteś kozak, dobra. Uwaga, no nie bądźcie też na mnie źli, <laughs> przepraszam. Naprawdę, przepraszam. Mam nadzieję, że szybciutko, o, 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 nie będzie tak łatwo, dobra. Pyk, ziomeczek się chyba nawet mnie nie boi, więc e, szacun, naprawdę. Ale teraz się będzie bał, ponieważ, o, deda. Hihi. Dobra, spadł sobie. E, widzowie, no nie będziemy tutaj wy wykładać mięska armatniego na, y, oczywiście tutaj, na, żeby wszyscy widzieli i się, o, łusili, że muszą tutaj wbić. Tylko my sobie, o, zakleimy oczywiście łóżeczko tam, teraz sobie podejdziemy pod jaksik, e, no, na środek, pyk, dobra, emerald jeden, dobra. E, tutaj mamy drugi, ale będzie S wygrana, widzowie, naprawdę, będzie S wygrana, ale niestety już niedługo będziemy, no niestety, no będziemy to zakrywać, nie będzie już tego można tak używać, więc bardzo spoko. A co, my sobie pójdziemy, o, do białego, bo on sobie tutaj podleciał do typków, to my sobie wykorzystamy. O, a, sytuacja, nie, co jest, co jest grane, czekaj, czekaj, żebym tutaj... A, dobra, przeżyłem, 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 okej, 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 dawaj szybko, dawaj szybko, dawaj szybko. Mamy zniszczone łóżko, dobra, uwaga, nawalamy, nawalamy. Kurde no. Okej, trzeba wziąć sobie teraz lepszy mieczyk. Kurde, blacha, miałem tam już tyle emeraldów. A, ale żem zdupcył, dobra. Podlecimy sobie tutaj, o, po rzeczy, okej. Weźmiemy sobie, kupimy, o, żelazny set oczywiście. Dobra, tu mamy ziomeczków, podlecimy sobie do żółciaków, zniszczymy im łóżeczko, dobra, <laughs> więc spoko. Ogólnie teraz w tym momencie nie ma chyba administracji, albo jest. Nie, przed chwilą widziałem, ale ja już nagrywam ten odcinek, widzowie, jest drugi raz, trzeci nawet raz, bo miałem problemy po prostu z mikrofonem, więc bardzo spo, sorry. E, no, była administracja, dostałem raz bana, jestem na innym niku, więc no, mam nadzieję, że teraz mnie nie zbanują. I dogramy tą areneczkę, szybciutko win. O, dobra, dostaliśmy cztery diaksy. E, no teraz to is, dobra, is, boże, is, kto mówi is, dobra. E, musimy sobie oczywiście to wygrać, więc no, to jest moje zadanko. Dobra, patrzcie, jem sobie, normalnie biegam. Dobra, tu ziomeczek jest. Franuełe, nie mogę. Franuełe, ale chyba nie back, tylko ten, tak, jakaś podróbka z tego Franuełe, bo no widzę, że też po gierce jakiś taki, o, spadł. Nie jest jakiś taki pros, e, tak jak ja oczywiście. <laughs> Nie no, widzowie, tak naprawdę to e, oczywiście anti-cheat ja tutaj wyłączyłem na mnie specjalnie, nie ma tak naprawdę cheatów, więc o, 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 co tutaj jest? Dobra, co jest grane w ogóle z tym? To tak cofa strasznie, dobra, uwaga, pa, pa jak leci, nie mogę. Dobra, o nie, ziomek tutaj idzie, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No, przyleć, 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 jedź! No co jest? Co jest?
Nie! Dobra, jesteśmy teraz na serwerze R G M C i jedyne, co mi się podoba tutaj na tym serwerze, to jest to. Słyszycie te dźwięki? To jest cudowne, naprawdę. Dobra, a za chwilę zobaczymy, jak działa tutaj anti-cheat. Naprawdę nie wiem, czego się spodziewać, serio. Jestem ciekawy, jak działa na tym serwerze. Aha, bo tu są inaczej te. Jestem ciekawy, jak działa na tym serwerze scaffold, widzowie. I serio, my się musimy bić, czy co? Te, te złoto, żelazo, czy coś. E, czekajcie. <laughs> Jestem ciekawy, jak tu działa ten scaffold, ale boję się, że od razu dostanę bana i mnie wydupcy. Dlatego, widzowie, postaramy się po prostu tutaj tym target strefą, no velocity, splito i tak dalej, coś ugrać, widzowie, więc wydaje mi się, że to tak git. Spróbujemy dostać się tutaj. Dobra, teraz pokażę wam mojego skilla. Jest git, co nie, widzowie? Było git, dobra, e, czy ktoś tutaj idzie? Tam są ludzie. Kurde, jakoś bym do nich tutaj dołączył, tylko ja, czekajcie. E, scaffolda na ile mam ustawionego, widzowie? Czekajcie, trzeba zobaczyć tutaj player. E, aha, jest scaffold i mamy na zero ileś, bo na pewno zmieniałem. pięćdziesiąt? Nie, to nie to, czekaj. Timer zero dziewięć, o, ale dajmy sobie, o, tak może mniej. Zobaczymy, czy to w ogóle coś działa, czy to zdziała, czy to naprawdę, o! O, mamy wolnego scaffolda, widzowie. Patrzcie to, działa scaffoldzik. No taki, kurde, blacha. A, nie mam już tego. Taki bezpieczny, widzowie, nie? Ten scaffold, okej, okej. Nie za szybki, nie za wolny. Buduj, buduj łóżko. Ja jestem ciekawy, jak strefy tutaj wchodzą, co nie? Pyk, pyk, pyk. Pójdźmy do tego, o, niech będzie tutaj, dobra, ten ziomeczek. Dobra, uwaga, włączmy sobie scaffolda i... Dobra, buduję się, buduję, buduję, dobra, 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 dobra. O, ale mnie uderzył, dobra, uwaga, zobaczymy teraz, czy anti-cheat wykryje moje tutaj cheaty, uwaga. A, bo tu jest jeden osiem P V P, znaczy jeden szesnaście, zapomniałem. Nie, czekajcie, dobra, włączyłem flya. <laughs> Zapomniałem, że to jest serwer jeden o... Co jest? Czemu ja skaczę cały czas? Ej, mój bot skacze. Co jest? Aha, dobra, bo tu jakiś ten mi się... Co jest grane? Widzowie, pobugował mi się program chyba. E, wait, dobra, okej, jestem, wróciłem do żywych, dobra. Uwaga, dobra, trzeba go sklepać, czekaj. Odsuń się. Aaaa, dawaj czerwonego, dawaj. Aha, bo to jest jeden, no zapomniałem, że to jest jeden szesnaście. A ja nawalam tutaj, lecę. No dobra, zobaczymy teraz. Ile ma H P? Ej, ten, ten cheaty pokazuje, ile to ma H P. Chyba, nie? Ale zabiliśmy, dobra. Próbujmy sobie bez timera polecieć, widzowie. Czekajcie, what? Co? E, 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 where I am? O dobra, jest. To jest grane, patrzcie, jak to wygląda. Co się dzieje, widzowie? Czekajcie, bo ja tutaj... Zniszczyli mi łóżko, serio? Latam sobie teraz? Nie latam, patrzcie to. Nie wiem, o co tutaj chodzi, widzowie, nie. Dobra, te cheaty na jeden szesnaście to nie działają, serio. Czekaj, pat... Nie, bez sens, widzowie.